Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, no w ostatnim odcinku już w tym roku, ale na koniec przygotowałem coś, myślę, takiego dużego, fajnego, a mianowicie jest to makieta przedstawiająca walki w czasie I wojny światowej, no, którą już mogliście wcześniej zobaczyć, tylko w takim jakby pokazie bardziej filmowym, prawda, z podkładem muzycznym. A teraz w dzisiejszym odcinku ją wam przedstawię, opiszę tak właśnie dokładnie. Ale zanim to jeszcze chciałbym wam no, podziękować za to, że jesteście, za to, że no, przez ten kolejny już rok no, oglądaliście moje filmy, tak prawda, docenialiście moją pracę na tym kanale. No i chciałbym wam życzyć wszystkim no, szczęśliwego nowego roku, który no, zbliża się coraz bardziej, który no, wkrótce nadejdzie. Ale już tak przechodząc właśnie do opisu makiety, tak jak już wspominałem, przedstawia ona natarcie wojsk brytyjskich w czasie I wojny światowej ze wsparciem tutaj czołgu Marka. Jak widzicie, Marek tutaj pędzi no przez tutaj ziemię niczyją. No i obronę tutaj wojsk niemieckich, które no nie zdążyły jeszcze jakby przygotować tej nowej linii okopów, a są zmuszone do obrony przed no, takim zmasowanym atakiem wojsk brytyjskich. Także ja myślę, że zacznę od tej strony. No, a potem przejdziemy do strony niemieckiej. No także tutaj mamy naszego Marka. No ten słynny, prawda, czołg. Pierwszy czołg, który no robił spustoszenie, prawda, na polach bitwy w czasie I wojny światowej. Od razu też tutaj wspomnę, że no, uzbrojenie, jak i, prawda, figurki tutaj na makiecie są w większości zaczerpnięte właśnie z zestawów z II wojny światowej, dlatego no proszę się tak nie czepiać, ja tutaj improwizowałem, prawda, żeby te figurki raczej przypominały, prawda, tych żołnierzy no, z poprzedniej wojny, czyli no, z Wielkiej Wojny, prawda. Tak samo też broń starałem się dobierać głównie no, broń, która pasowała do tamtego okresu, jednak musiałem improwizować, tak że ten na przykład żołnierz ma tutaj stena, który tutaj nie powinien być, prawda, ale ten sten imituje jakąś inną broń, no z tamtego okresu po prostu, także to nie jest ten w tym odcinku, to nie jest ten, tylko jakaś broń, prawda, z czasów pierwszej wojny światowej. No i przejdźmy teraz, no, tutaj już do opisu, już myślę, że no, nie będziecie się tak mnie czepiać, a jak coś to trudno, macie prawo.
Mark był dość duży, prawda? Jest dość duży, przez co musiałem powiększyć trochę podstawę. Teraz możecie zobaczyć w tle właśnie, jaka ta podstawa była na początku, od czego zaczynałem. To były takie płyty, prawda? One mają chyba 16 na 16 studów, tak mi się wydaje. No i od nich zaczynałem później, to wszystko łączyłem, żeby uzyskać taką płytę gdzieś dotąd. Ona się tutaj gdzieś chyba kończyła na tej wysokości, a z tego względu, że Mark no, jest dość duży, Marek jest duży, no to jeszcze dorobiłem no tutaj gdzieś tyle, prawda, z tej strony. Przez to już totalnie prawie brakło mi klocków, to miałem no, problemy, dlatego że już zabrakło mi tych płyt i musiałem z takich małych klocków, prawda, tworzyć tą podstawę, ale myślę, że się udało. Tutaj, jak widzicie, Marek jedzie po spalonej ziemi. Tutaj mamy no, trochę płomieni. Niestety tych płomieni miałem no, naprawdę mało, także no, ta ziemia jest po prostu spalona, ale jakby tutaj z tej strony no, ten pożar no, już się skończył. Jak widzicie, makietę zbudowałem na tym podwyższeniu, żeby udało mi się zrobić te okopy, no, które widzieliście wcześniej. No jak widzicie, jest to wysokość takich no, dwóch no, zwykłych klocków, wiecie, tych grubszych takich. No i przez to właśnie no, prawie, prawie tych klocków mi brakło. Czołg przejeżdża tutaj przez taki lej po sporej bombie. Zaraz może uda mi się go pokazać, jak naszego Marka zdejmę na chwilę z tej ogromnej makiety. No i teraz, jak widzicie, wygląda to zupełnie inaczej. Tutaj jest właśnie taki duży lej po wybuchu, prawda, po jakimś sporym pocisku dużego kalibru. No i w tym miejscu stoi nasz, a raczej jedzie, przejeżdża przez to miejsce Mark. O, przepraszam, ruszyłam was. No, przejeżdża właśnie tutaj ten brytyjski kolos przez ten lej. No, dzięki swojej budowie no, radził sobie w trudnym terenie no, całkiem dobrze. A za Markiem widzimy nacierającą brytyjską piechotę. No, wielu z tych żołnierzy już padło, prawda? No, poległo, a reszta prze do przodu, większość z nich z bagnetami właśnie na broniach, atakują tutaj niemieckie pozycje po prawej stronie. Tutaj jeszcze przez jakby środek tej bitwy przechodzi linia telefoniczna, która tutaj została zerwana, a tutaj w ogóle już ten słup spalił się w wyniku no, tego pożaru. Tutaj w dwóch lejach po pociskach właśnie skrywają się brytyjscy żołnierze. No mamy właśnie tych tutaj dwóch, jeden i tutaj drugi żołnierz, którzy trzymają steny, ale to nie są steny, prawda? Na tej makiecie to nie są steny, one imitują jakąś broń z czasów I wojny światowej. No, także to nie są steny. No i tutaj już przechodzimy właśnie do tej strony niemieckiej. Jak widzicie, te okopy no, nie zostały ukończone, są no, bardzo no, takie niedbałe w porównaniu tutaj do tego okopu po prawej stronie, który co prawda też już został naruszony przez jakiś pocisk. No tutaj właśnie no tutaj widać, prawda. Ale no te okopy, no widać, że nie zostały ukończone, widać, że tutaj piechotę niemiecką zaskoczył ten atak i no i dlatego te okopy są jakie są. No co prawda tutaj bardziej z tyłu już Niemcy mogą liczyć na takie bardziej porządniejsze, że tak to no, nazwę, porządniejsze no, linie obrony, prawda, ale i tak nie mają tutaj takiego, że tak powiem, ciężkiego sprzętu, który mógłby tutaj zagrozić Markowi, oprócz no, swoich granatów. Możliwe, że gdzieś z tyłu jest artyleria niemiecka, która może wkrótce pomóc no, tutaj broniącej się piechocie. No tyle, że wojsko brytyjskie już jest na tyle blisko, że no, cała tutaj obrona niemiecka jest no, w dużym no, ma duże kłopoty. Tutaj mamy też bunkier, w którym no, mieści się no, stanowisko karabinu maszynowego. No i stamtąd jest prowadzony no, skuteczny ogień w kierunku, prawda, piechoty, ale no, Markowi naszemu raczej no, ten ogień mało co zagrozi. No teraz możecie zobaczyć, jak sporych rozmiarów jest ta makieta. No nie liczyłem studów dokładnie pojedynczo, no jaka jest no, tej makiety długość i szerokość, ale ją mierzyłem. Jej wymiary to 90 cm na 40 cm, tak w przybliżeniu, bo chyba dokładnie ten bok ma tutaj 93 cm, a tamten drugi już nie pamiętam, ale no w przybliżeniu macie tak mniej więcej wymiary podane.
No i tak macie jeszcze tutaj od góry. Wiem, że niektórzy prosili w komentarzach, żebym pokazał od góry, także proszę bardzo, tak wygląda makieta. Od góry. No jak widzicie, jest spora. No i dobrze. Przyznam, że budowa była naprawdę przyjemna. Gorzej było tutaj z tą później częścią dobudowaną, dlatego że no, brakowało mi klocków i no to rozlatywało się, bo tam już nie było tak mocnej konstrukcji jak tutaj w tej części, od której, prawda, zaczynałem. Tak wygląda konstrukcja z drugiej strony. Inna teraz perspektywa. Tutaj znowu właśnie widać lepiej tym razem, bo ten gruby Marek już tak nie zasłania no, piechotę brytyjską, która naciera na tutaj pozycje niemieckie, które są tym razem po lewej stronie. Zaraz też pokażę dokładnie ten niemiecki bunkier. Jak widzicie, tutaj ściągnąłem dach i teraz od góry tutaj widać, o kurczę, cień będzie widać, także no muszę wymyślić. O, teraz od tej strony będzie lepiej widać. No jest tutaj karabin maszynowy, no, który, jak już mówiłem, sieje spustoszenie wśród piechoty. No ale jeżeli ten bunkier Marek weźmie na cel, to no to tutaj ten karabin maszynowy już takiego spustoszenia sieć nie będzie. Także co, ja myślę, że to by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, za ten 2018 rok, za te wszystkie wyświetlenia, za to, że tak fajnie no, komentowaliście te wszystkie moje filmy, za to, że je ocenialiście, no i za to, że w ogóle no, byliście, za to, że oglądaliście, podawaliście propozycje i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że w 2019 roku no, też będziecie tak aktywni. No i co? Do zobaczenia już w przyszłym roku. Przygotuję no, na tę okazję kolejny, mam nadzieję, też tak samo udane makiety jak ta, z której jestem no naprawdę zadowolony. Także co? Dzięki.